Gdy naród wybrany wychodził z Egiptu, jako główny cel miał przejść przez pustynię, by dojść do ziemi obiecanej. I ta nadzieja na ziemię obiecaną ożywiała ten naród i skłaniała ich do mobilizacji, by dążyć ku spełnieniu tej obietnicy ziemi. Gdy jednak osiągnęli cel, to wówczas na tej ziemi próbowali się organizować, więc próbowali się w jakiś sposób odnaleźć także wobec innych narodów. Początkowo te plemiona niezjednoczone, później jednak popatrzyli na ościenne narody i mówią do Samuela: ustanów nam króla, byśmy byli jak inne narody wokół nas. Rozpoczyna się okres królewski, królów, którzy mają za zadanie walczyć na czele narodu w obronie granic i w celu rozszerzania tych granic i którzy mają zadanie sądzić lud. W tym okresie królewskim jednak okazuje się, że ta ziemia obiecana jest wciąż zagrożona i że po rządach pierwszych królów, szczególnie Dawida, Saula, dzieje się coś złego. Następuje rozpad królestwa. Wtedy Pan Bóg w tej ziemi obiecanej posyła proroków, by oni dali zrozumienie, co znaczy to, że ta ziemia nie okazała się jednak tak cudownym rajem i że niestety ten lud grzeszy. I że grzeszy coraz bardziej, szczególnie te oddzielone pokolenia północne, dlatego spotka je wkrótce kara, najazd Asyryjczyków. I to właśnie w tym kontekście pewnego zagrożenia prorocy zaczynają mówić o tym, że Pan Bóg nie pozostawi nieprawości tego ludu bez sądu. Że Pan Bóg w historii przyszłej wyznaczył pewien dzień, pewien czas szczególny, będzie nazwany Dniem Pańskim, Dniem Sądu. To prorok Amos, działający pod koniec pierwszej połowy VIII wieku, więc mniej więcej gdzieś tam w latach 760 do 700 może 40 przed Chrystusem, pierwszy z proroków mówi wyraźnie o jakimś dniu pańskim, dniu sądu.
Niektórzy spodziewali się, że może będzie chodziło o to, że Pan Bóg przyjdzie, by pokonać obce narody, a naród wybrany będzie wtedy doświadczał błogosławieństwa. A prorok mówi: nie łudźcie się, ten dzień nie będzie dla was światłem, ale ciemnością, bo wy grzeszycie, dopuszczacie się niesprawiedliwości społecznej, nie słuchacie słów Boga. Dlatego nawet będziecie tak błądzić w ciemności, że będziecie tęsknić za czasami, kiedy posyłałem do was proroków, będziecie odczuwać głód Słowa Bożego. I ta kategoria przyszłego dnia sądu wejdzie teraz na stałe w nauczanie prorockie i kolejni prorocy, mówiąc coś o przyszłości, będą właśnie wskazywać na to, że historia będzie się tak rozwijać, że dojdzie do pewnego momentu przełomowego, kiedy to zło, które jest w świecie, będzie podlegało Bożemu Sądowi, że Pan Bóg nie pozwoli, by na tym świecie ludzie nieustannie grzeszyli, że trzeba jakoś naprawić ten nieporządek i również, że ci cierpiący sprawiedliwi będą w jakiś sposób wynagrodzeni, czyli Pan Bóg interweniuje jako sprawiedliwy sędzia. W tym duchu będą się wypowiadali różni prorocy, również ten dzisiaj przywołany w ramach pierwszego czytania prorok Malachiasz. Wydawało się, że może ten naród nie jest w stanie już spotkać nic gorszego niż najazd Asyryjczyków, później Babilończyków, które to najazdy położyły kres politycznym strukturom i narodowi, państwu, też Izrael podzielonemu później na Judę i Królestwo Północne Izrael. A tymczasem to po niewoli babilońskiej, może około roku 400, czyli ponad 100 lat po niewoli babilońskiej, pojawia się prorok Malachiasz. I za jego czasów, okazuje się, było bardzo też nadużyć dużo. Kapłani nawet bezcześcili kult świątynny, bo dopuszczali, by ludzie składali Bogu jakieś kulawe, ślepe. Samo kapłaństwo świątynne wymagało oczyszczenia, więc ten prorok będzie zapowiadał nadal przyszłą interwencję Pana Boga. I czytamy dzisiaj, że oto nadchodzi dzień, właśnie ten dzień sądu, więc dotychczas te straszne wydarzenia dla Izraela to nie był jeszcze ten dzień sądu. Prorok, mimo tego, co naród już doświadczył, jeszcze zapowiada jakiś dzień sądny, który będzie palący jak piec.
Czyli znowu ogień rozpalony, który ma właśnie przyczynić się do oczyszczenia. I prorok, mówiąc o tym ogniu, będzie też nawiązywał do oczyszczania rudy, by wytopić szlachetny metal w ogniu, by także oczyścić kapłaństwo. Więc dzień sądu, który doprowadzi do rozdzielenia zła i dobra. I będzie on bolesny, jak palący piec. Wszyscy czyniąc nieprawość będą więc słomą, więc ulegną spaleniu. Ten dzień ich spali. Także nie pozostawi po nich, po tych czyniących nieprawość, ani korzenia, ani gałązki. Czyli Bóg zapowiada przez tego proroka dzień sądny, który definitywnie wyeliminuje zło i wszelkie możliwe pozostałości, czy korzeń, z którego znowu mogłoby coś złego tutaj powstać. Dla czczących moje imię wzejdzie słońce sprawiedliwości i uzdrowienie w jego skrzydłach. Enigmatyczna zapowiedź pozytywna dla sprawiedliwych. Tam ciemność mimo ognia, a tu światło, jakieś prosperowanie. Prorocy w Starym Testamencie, zapowiadając przyszłość, jednak nie byli w stanie do końca zrozumieć, jak Pan Bóg to zrealizuje. Stąd u tego samego proroka Malachiasza z jednej strony mamy tutaj mowę o jakimś straszliwym dniu pańskim, pełnym ognia i tak dalej, a z drugiej strony zapowiedź przyjścia znowu Eliasza, który przygotuje na przyjście samego Boga, na przyjście Jego Mesjasza. Stąd nic dziwnego, że prorok jeszcze Jan Chrzciciel kilkaset lat później też będzie na gruncie wcześniejszego nauczania prorockiego i tego, co Pan Bóg jemu dał poznać, będzie zapowiadał, że zaraz po nim idzie ten, który będzie dokonywał sądu. Janowi Chrzcicielowi się wydawało początkowo, że Jezus przyjdzie dokonać tego definitywnego sądu, może ogniem. Dopiero później, gdy Jezus rozpoczyna swoją działalność, Jan zaczyna mieć nawet wątpliwości, czy się nie pomylił. Dlatego posyła do Jezusa, czy ty jesteś tym, który miał przyjść? Jezus wtedy poucza, że właśnie On jest tym, który miał przyjść, ale że Nie wraz z nim przychodzi teraz definitywnie ten dzień pański, ale on rozpoczyna, można by powiedzieć, czasy ostateczne w znaczeniu szerszym. Czyli wraz z przyjściem Jezusa już rozpoczynają się dni ostateczne, ale przygotowujące jednak jakiś definitywny dzień. Więc zapowiadana interwencja Pana Boga, widziana przez proroków jakby jako jedno wydarzenie, zostaje teraz rozczłonkowana, a więc okazuje się, że będą dwa przyjścia. Przyjście Jezusa teraz w ciele, które rozpoczyna czasy ostateczne w znaczeniu szerszym i definitywny ten dzień sądu, dzień pański, który autorzy w Nowym Testamencie nazwią paruzją. Chodzi o powtórne przyjście Chrystusa, wraz z którym nastąpi definitywny sąd i zmartwychwstanie umarłych. Nauczanie Pana Jezusa i Jego działalność wskazuje na to, że w tych czasach ostatecznych w znaczeniu szerszym Jezus jeszcze dokonuje uzdrowienia, wzywa do nawrócenia, a więc jest jeszcze czas przygotowania się na definitywny dzień pański. Niemniej Jezus w ten sposób też wpisuje się w nauczanie starotestamentalnych proroków, czyli objawienie dalej jest podobne, że tej rzeczywistości, gdzie jest pomieszane zło z dobrem, położy kres jakiś sądny dzień, który Pan Bóg wyznaczył, ale okazuje się on być bardziej odległy i okazuje się, że też wraz z przyjściem Chrystusa ma on swój okres przygotowawczy. Czasy mesjańskie, Mesjasza, który właśnie ma nas jeszcze do Boga, prawda, przyciągnąć, dokonuje dzieła odkupienia i mamy szansę właśnie, by przemienić się w ten lud sprawiedliwy. Gdy Pan Jezus odchodzi, gdy przybywa do Jerozolimy już na tę swoją paschę, przejście do Ojca, to ze Wzgórza Oliwnego, gdy wraz z uczniami patrzy na Jerozolimę, a oni pytają się, mówią: Panie, zobacz, jakie cudowne te budowle. No Herod Wielki rzeczywiście zbudował coś, co urosło do właściwie rangi jednego z cudów świata. Przeogromne budowle. Plac świątynny na ponad pół kilometra szeroki. Świątynia wysoka na blisko 70 metrów w górę. Przeogromne budynki zbudowane z kamieni. Spójrz na te kamienie. Herod zbudował choćby te mury i część świątyni z bloków skalnych, przeogromne bloki skalne.
Więc to wydawało się być tak trwałą budowlą. Kto taką skałę zburzy? Kto jest w stanie takie coś naruszyć? Wydaje się, że majestat teraz tej świątyni nigdy nie przeminie. A tymczasem Pan Jezus w tym kontekście mówi, że nawet coś tak trwałego, zbudowanego z takich bloków skalnych przeminie. I mówi, to na co patrzycie, będzie zburzone. Kamień na kamieniu nie pozostanie. Oczywiście rozumiemy, że ten litos, ten kamień to już nie tylko jakiś kamyszek, tylko rzeczywiście blok skalny wręcz. Musiało to zrobić wrażenie na uczniach, że coś takiego może być zburzone. Świątynia wydawała się nie do zdobycia. Właściwie to była taka forteca, że Rzymianie mieli dużo problemów, żeby ją zdobyć. Żeby właściwie wejść na plac świątynny, musieli zburzyć przylepioną do jednego narożnika twierdzę Antonia i zniszczyć tam mur, bo jedynie tam było płasko. Nad Doliną Cedronu mur świątyni wznosił się w jednym miejscu aż do 90 metrów w górę. Więc z kilku stron, z trzech stron przynajmniej, od strony Doliny Tyropeonu, z której, gdzie pozostał kawałek tego muru płaczu, od strony miasta Dawidowego, od strony Doliny Cedronu, nie było szans, żeby jakakolwiek armia była w stanie te mury pokonać. Musieli więc zburzyć od południa, od północy właśnie tę twierdzę Antonia i tędy weszli na plac świątynny. I jednak zrujnowali wszystko. I do dnia dzisiejszego świątynia nie została odbudowana. Pan Jezus tę tragedię, którą zapowiada w związku ze zburzeniem świątyni, przedstawia jednocześnie jako typ, zapowiedź tragedii, która może spotkać tych wszystkich niesprawiedliwych, których zastanie koniec świata, dzień pański. Więc tragedia, którą Jezus zapowiada, która może jeszcze nie wydaje się być aż tak wielka, jak ona rzeczywiście była. Bo w 70 roku to, co się stało w Jerozolimie, to po prostu masakra. Raz, że sami Żydzi się wzajemnie wyrzynali na placu świątynnym i zbezcześcili ten plac, tak że przestali składać Bogu ofiary, bo kapłani stwierdzili, że świątynię sami Żydzi zbezcześcili i nie można tutaj składać Bogu ofiar, bo jest nieczysta. Same te grupy się wyrzynały między sobą.
To później jeszcze Rzymianie dokończyli tej masakry, gdy już weszli na plac świątynny. Zburzyli wszystko, żeby się nie dało odbudować. Więc ruina totalna. Gdy Żydzi jeszcze raz spróbują powstać gdzieś tam 60 lat blisko potem, w 133 roku, i Hadrian, cesarz, zniszczy wszystko, to żeby nie było żadnego punktu zaczepienia dla nadziei żydowskiej, kazał zbudować totalnie rzymskie miasto. I pobudował rzymskie świątynie, żeby wszystko przykryć teraz czymś zupełnie nowym. W ten sposób ten naród spotkała kara unicestwienia symbolu ich narodowości, ich religii. I Pan Jezus to wszystko zapowiadał jako sąd nad narodem, który zabijał proroków, który nie słuchał proroków, a był najbardziej do tego dysponowany. Więc ta tragedia, ta rzeź Żydów w 70 roku rzeczywiście jawi się jako odstraszająca i jako zapowiedź. Teraz już z perspektywy, z której pisze święty Łukasz, po dokonaniu tego wszystkiego, gdy wieść o tym, co się tam wydarzyło, spowodowała lęk wielu na świecie, szczególnie rozproszonych Żydów po świecie. Teraz te zapowiedzi Pana Jezusa nabrały o wiele większego znaczenia, jako bardziej przestrzegające przed tym, co się ma stać na końcu świata, że ten sąd Boży rzeczywiście dla grzeszników będzie straszliwy. Ewangelia dzisiaj więc mówi nam najpierw o tym, by nie ulegać zwodzeniu jakichś fałszywych proroków czy mesjaszy, jako że już przed przyjściem Pana Jezusa w 6 roku, ale później i przed jeszcze wystąpieniem Jezusa w jego publicznej działalności, później przed samym powstaniem żydowskim w 66 roku, jeszcze później w 133 jeszcze powstanie ktoś, kto będzie przybierał mesjański tytuł Bar Kochba. Kochew znaczy gwiazda, syn gwiazdy. Czyli przyjmie mesjański tytuł z Księgi Liczb, wschodzi gwiazda z Jakuba. Nadzieje mesjańskie w narodzie sprawiały, że w różnych momentach powstawali fałszywi mesjasze, którzy chcieli pociągnąć naród. No, w każdym razie Jezus mówi: uważajcie, bo przyjdą pod moim imieniem, będą mówić ja jestem, czyli ja jestem Mesjaszem, albo że nadszedł czas.
Czyli teraz jest czas odrodzenia, powstania. Z jednej strony mamy nie ulegać takim fałszywym wieściom. Pan Jezus tak przygotował uczniów na czas przed zburzeniem Jerozolimy w 70 roku i na późniejsze czasy, bo przecież oni początkowo to byli sami Żydzi. Dopiero później, prawda, Kościół się poszerzał o półżydów, czyli Samarytan, czy o pogan, czy, prawda, ludzi ze środowiska zhellenizowanego. I Pan Jezus zapowiada, że jednak przed tym definitywnym końcem, nie zaraz nastąpi koniec, to przed tym usłyszycie o wojnach, przewrotach, powstanie naród przeciw narodowi, będą trzęsienia ziemi, głód, zaraza, straszne zjawiska i wielkie znaki. Uczniowie pytali, jaki będzie znak tego, a Jezus odpowiadając wskazuje, że będzie wiele znaków. Nawiązuje tu jednocześnie do przywołanego przez świętego Łukasza właśnie w tym dziele później proroctwa Joela, kiedy to Joel właśnie zapowiadał, że gdy nadejdzie ten dzień pański, to Bóg ześle ze swego ducha i będą zjawiska na niebie i na ziemi. Więc Łukasz pokazuje, że wraz z Paschą Jezusa i zesłaniem Ducha Świętego rozpoczynają się ostatnie dni, bo powie, że entais eschatais hemerais, w ostatnich dniach takie rzeczy nastąpią, ale czasy eschatologiczne w znaczeniu szerszym. Jednak samą paruzję Chrystusa i koniec świata ma wiele znaków tutaj niejako zapowiadać. I rzeczywiście w tych mowach eschatologicznych, a także w nauce świętego Pawła, a także w Apokalipsie świętego Jana mamy przywołane różne znaki, prodromy, czyli to, co poprzedzi koniec świata, przy czym one są na tyle jakoś ogólne, wskazują na pewnego rodzaju katastrofy, a więc Pan Jezus pokazuje, że właściwie wszelkie katastrofy, tak jak katastrofa zburzenia Jerozolimy, tak i różne klęski żywiołowe, trzęsienia ziemi, te wszystkie zjawiska, które kładą już kres często życiu mniejszej czy większej ilości ludzi, już jakoś zapowiadają, że na tym świecie nasze życie nie będzie wieczne, że będzie kres. Czyli te różne katastrofy pokazują, że ta rzeczywistość jest przemijająca I te zjawiska, które się dzieją, one przejdą ostatecznie w zjawiska pewno może ogólnoświatowe. Wiemy, że nawet w naszym Układzie Słonecznym to za jakieś ponad 4 miliardy lat tak czy inaczej Słońce się tak rozszerzy jako czerwony olbrzym, że wchłonie Ziemię, więc Ziemia tak czy inaczej przestanie w ogóle istnieć jako planeta zdolna do zamieszkania dużo wcześniej. Wobec tego wszystkiego, wobec tego kresu, który i tak nastąpi, Pan Jezus pokazuje, że te różne zjawiska, one powinny nas pobudzać do myślenia o definitywnym sądzie Bożym i Bóg je dopuszcza jako już swoistego rodzaju znaki zapowiadające. Dlatego musimy uczyć się czytać te znaki. Jeśli więc widzimy, jesteśmy świadkami różnych katastrof, to my, chrześcijanie, mamy je interpretować jako też pewne znaki już uprzedzające sąd Pana Boga nad tym światem z powodu grzechu ludzi. Nie znaczy to, że wszyscy, którzy padają ofiarą jakiejś katastrofy, kataklizmu w przyrodzie, są większymi grzesznikami niż my. Ale ma to być znak dla nas, byśmy się nawracali póki czas. I Pan Jezus zapowiada, że w tym okresie przed paruzją chrześcijanie mają konkretne zadanie. Mają dawać świadectwo. Będą prześladowani, wleczeni przed autorytety. Prawda? Nawet przez bliskich z rodziny będą wydawani na śmierć. A wszystko będzie też okazją, by, ale przez wytrwałość właśnie ocalicie wasze życie, powie Pan Jezus. Do tego świadectwa daje nam moc Ducha Świętego i zapowiada, że sam da nam wymowę i mądrość, której żaden z prześladowców nie będzie mógł się oprzeć ani sprzeciwić. A wcześniej w Ewangelii właśnie mówił, że gdy będą nas ciągać przed autorytety, to Duch Święty nas nauczy, co i jak mówić. Czyli Duch Święty wręcz będzie jak nauczyciel, który dokładnie pouczy, co i jak mówić, czyli jak świadczyć. I teraz Jezus, nawiązując do tego, pokazuje, że z tego Ducha Świętego będzie ta szczególna wymowa i mądrość, która pozwoli zbijać argumenty przeciwników, by dawać świadectwo prawdzie, dawać świadectwo właśnie o boskim planie zbawienia i zbawieniu w Chrystusie.
Wobec tego wszystkiego musimy się nauczyć patrzeć na dzieje świata właśnie w tej perspektywie zbawczej. Te kategorie ukazane przez Pana Jezusa są często obrazowe, symboliczne, jako znaki zapowiadające, więc Jezus nam nie opisuje wszystkiego dokładnie, bo jak mógłby nam opisać nie wiadomo ile tysięcy, czy może milionów lat, jeśli ludzkość by miała istnieć, może nawet jeszcze tysiące czy miliony lat, jak, a może nie, jak Pan Jezus miał to opisać, co będzie następować? Nawet trudno by było opisać te 2000 lat, które od Jego właśnie nauczania minęły. Jak szczegółowo to przedstawić? Więc nie szukajmy w Piśmie Świętym takiego scenariusza szczegółowo pokazanego, bo to jest niemożliwe. Pan Jezus wskazuje tylko na zapowiadające i wskazuje, że ta rzeczywistość przeminie i będziemy podpadać pod sąd Boży.